Dziękuję, panie marszałku. Panie marszałku, panie ministrze, Wysoka Izbo. No, tutaj wdrażanie dyrektywy S U P, co jest przedmiotem tego przedłożenia, niewątpliwie materia i tutaj nie sądzę, żeby była jakakolwiek inna pozycja zajęta przez którąś siłę polityczną. Wszyscy jesteśmy za tym, żeby Polska była czysta, żeby się śmieci nie walały i żeby tutaj surowce w jak największym stopniu wykorzystywać. No, no niewątpliwie to rozwiązanie wychodzi naprzeciwko temu problemowi. Rzeczywiście Polacy na to czekają. Natomiast no, ten projekt ma strony mocne, ma strony słabe. Przede wszystkim no tutaj w tle oczywiście mamy urzędników europejskich, którzy narzucają, a jakże, jak musi być, jak jest prawo unijne, to muszą być terminy, muszą być procenty, muszą być jakieś tam rygory do spełnienia, bo jak nie, no to będą konsekwencje, kary unijne i tutaj będziemy narażani. Także odnotujmy, że jak zwykle Unia Europejska nas tam batem popędza. Dobrze by było, żeby, żeby ten system tak był zbudowany, żeby ludzie po prostu chcieli z niego korzystać, żeby przedsiębiorcy w niego, w niego chętnie, chętnie z niego korzystali. Mamy, pan minister tutaj robi ukłon w stosunku do przedsiębiorców i, i wolnościowych działań, natomiast też się pojawiają koncesje przy tym systemie, więc jednak trochę będzie tej kontroli urzędniczej więcej niż nam się zdaje. Natomiast tak, szanowny panie ministrze, korzystając też z okazji i trochę na, na uboczu tego tematu, chciałem zwrócić uwagę na, na problem recyklingu, a w zasadzie nie recyklingu, bo Polacy już się przyzwyczaili do tego, że, że te śmieci są segregowane, natomiast wybitnie denerwuje wielu Polaków fakt, że, że są praktyki no, przestępcze, co tu dużo mówić, polegające na tym, że śmieci segregowane starannie przez Polaków są później mielone i zakopywane w różnych miejscach. Ja w podobnych sprawach do pana ministra inter, interpelowałem. Dziękuję za, dziękuję za odpowiedzi. Natomiast widocznie brakuje jeszcze jakiegoś systemowego rozwiązania i myślę, że może nadanie wojewódzkim inspektoratom ochrony środowiska uprawnień dochodzeniowo-śledczych mogłoby być ciekawym, ciekawym rozwiązaniem, bo, bo tutaj pracownicy wykonują pewnego rodzaju pracę, ale często napotykają na brak możliwości ustawowych, żeby, żeby te sprawy dociągnąć i przestępców tego typu skutecznie postawić przed organami ścigania. Dziękuję.